Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm
Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym... No nie, w nowym dniu, w nowym vlogu. Witam Was bardzo serdecznie, witam Was w poniedziałek, Blue Monday, więc mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze. Poczekajcie, bo tak patrzę i mi się wydaje, że mam strasznie brudną kamerę i chyba mi się nie wydaje, chyba ją coś ulizało, więc muszę ją zaraz wytrzeć. Tak jak powiedziałam, jest godzina czternasta, ja dopiero niedawno wdepłam do domu, a miało być tak pięknie i różowo. Utonęłam w papierach i stwierdziłam, że dość tego dobrego, robię sobie przerwę na kawę, odezwę się coś do Was i zaraz idę utonąć dalej, bo muszę zrobić jeszcze jedną rzecz. No a co będziemy robić dalej? Świat pokaże, czas pokaże. Jak na razie nie mam zielonego pojęcia i powiem Wam, że się tak rozpędziłam dzisiaj z grubej rury. Boże, jaka zimna ta woda. Uuu. Nie dość, że jest zimno, to jeszcze zimna woda. No po prostu to jest dla mnie nie do przejścia. O, grzeję sobie herbatkę, którą nie zdążyłam wypić wcześniej. No i tak cały czas patrzę w ten obiektyw. Nie wiem, czy on jest brudny, czy mi się wydaje. No będę to widziała przy edycji dopiero, więc jak coś będzie niewyraźnie, to słuchajcie, z góry Was I'm so sorry bardzo mocno. W ogóle musiałam dzisiaj odśnieżać samochód. Napadało tego może nie jakoś mega dużo, ale trochę zasypało i tak powiem Wam szczerze, że no jak na poniedziałek, no to całkiem nieźle. Miałam robić te ziemniaki, ale chyba ich nie będę dzisiaj robić. No bo, no bo nie wszystko mam do tych ziemniaków. Wyjadłam pieczarki, już nie mam. A do tego zrobienia ala gzika też nie bardzo, ale zostało mi trochę zupy pomidorowej i zostało mi jeszcze trochę sosu i pulpetu, więc myślę, że wleci jakiś szybki makaron albo kasza do tego. O, szafirek pędzi. I też będzie ok. A jak chłopaki idą? Alwu.
Alwu po pracy i Olu. A, tam cała jeszcze klusek idzie. A z przodu poszedł szafirek. A tu szefowa. Nie pokazuj tyłka do kamery, no weź. No weź. Kobieto, weź. Przed chwilą tak popatrzyłam na stroik ten, co wisiał yy, na drzwiach. No i wiecie co, alpaki już rozebrały, już po prostu nawet, nawet stelaż nie został z niego. I tak się zastanawiam, może ja bym wzięła z nich przykład. I też już się pomału wzięła za to rozbieranie. Ale powiem Wam, że y, jak macie gdzieś w okolicy alpaki, a macie żywe choinki, y, to ten, to warto im podrzucić taką choinkę. Oczywiście nie pryskaną żadnym śniegiem, cudami tam, no niczym nie pryskaną, bo one bardzo, bardzo lubią właśnie świerk, sosnę, są tam, wiecie, te drzewa zawierają bardzo fajne te olejki eteryczne, które są zdrowe dla układu trawiennego alpaki. Warto im takie rzeczy podawać, zwłaszcza w zimie, gdzie jednak jest ograniczona ta możliwość pobierania czegokolwiek zielonego. Także yy, no, można fajnie spo-, spożytkować choinkę. Można ją podarować jako przysmak. No i powiem Wam szczerze, że muszę się znowu bardzo mocno kopać w tyłek i motywować, bo znowu mam te papiery. Jak ja tego nienawidzę. I znowu jest to samo, zamiast to zrobić, nie jęczeć, zrobić to raz, raz i mieć święty spokój i pół dnia dla siebie, to nie, to ja będę chodzić i miaudolić, chodzić i jęczeć i to wszystko. No nienawidzę, nienawidzę. Zrobiłam już jedną część, poplanowałam rok praktycznie do czerwca. Na to, to, co się dało poplanować z pracą. Jeszcze mi tam trochę zostanie takich rzeczy, których się nie da poplanować, no ale to już będę się martwić później. Więc tu już do przodu, ale... No ale te papiery, no... Kuźwa, muszę sobie jakąś sekretarkę zatrudnić, co będzie za mnie takie rzeczy robić, bo ja po prostu jestem... O, teraz klakson idzie. O, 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 miał, miał, miał. Idzie do nas do okna klakson. On cię chyba, Tosia, zauważył. Pokażę wam. Przyszedłeś do Tochy? Do Tochy przyszedłeś? Tośka, weź ogon, bo nie widać klaksia. Też, o, zobaczyła klaksona i uciekła. Ale ty masz refleks, wiesz co? Taki masz refleks. Zobaczyłaś klaksia i zwiałaś.
Co tu robić na tym śniegu, nie, Klaksiu? Tobie też się nudzi. Lubisz się drapać, już tak urąbałeś tą elewację, że Matko Bosko. I święty Józef. No, twoja drużyna poszła. Poszła coś szukać, tylko ty zostałeś. Piękności moje. Tobie się nie chce łazić, nie? No i co, Tosia, ty idziesz, czy ty nie idziesz? Chcesz iść, Tośka? Chodź. Idź. No, idziesz? <laughs> Co, co zobaczy klaksona, to w tył zwrot. To nie Matylda, to też czarne, ale nie Matylda. I moje cudownie piszczące okna. Ja wam powiem, że one tak piszczą, że to po prostu umarłego by wyprowadziło z równowagi. Dobra, idziemy. Klakson poszedł, ja też się biorę. Negocjuję z Matyldą, bo wychodzi na to, że Matylda chce retinol na nos. Widział kto takie kwiatki? Jestem. Czekajcie, przytargam sobie krzesło, bo muszę sobie klapnąć. Chodź moja dziołcha, chodź moja dziołcha, chodź. No co, widać tu nocha? Nie widać nocha. Nie widać Matyldowego nocha. Dziewczyny moje drogie, słuchajcie. Boże, jak to się przytula. Wiesz co, ja chciałam zaznaczyć, że z piętnaście minut temu, góra dwadzieścia, to było odkurzane. Już tu jakieś kołtuny leżą. No normalnie pies, pies sypiesz się. Yy, dobra, do celu, bo, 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 bo. Słuchajcie, ja się dzisiaj szykuję do pracy i ja ogólnie używam podkładu zawsze z Double Weara, ale ostatnio yy, miałam Eveline Wonder Match i mówię, dobra, pokorzystam sobie, fajny podkład, naprawdę fajny, szczerze polecam. Yy, no i on jest w takiej szklanej buteleczce, ale słuchajcie, w nim jest coś takiego, że w ogóle nie widać, że on się kończy. I ja dzisiaj normalnie resztki wycisnęłam i nic sobie nie kupiłam. I no tam na jutro jeszcze coś wygrzebię, ale słuchajcie, zaczęłam sobie przeglądać. Yy, ogólnie zaczęłam patrzeć w tym, Dag- nie Douglasie, wróć, w Rossmannie, najbliżej mnie. Oczywiście ja mam tego Rossmanna takiego małego, taki kurnik, wiecie, tam nic nigdy nie ma, wszystko jest na końcu i, i w ogóle. No i No i co Wam właśnie powiem, słuchajcie. Podkład yy, ten Eveline w Douglasie kosztuje pięćdziesiąt sześć złotych. A pokażę Wam zaraz, ile kosztuje na stronie Eveline. I to mnie po prostu zszokowało, bo, czekajcie, bo ja go tu już dodałam do koszyka. Boże, po co ta łapka? Też chciałaś podkład na nos. Noska chciałaś przypudrować. Zobaczcie, dziewczyny, ja nie wiem, czy to będzie widać. Ile on kosztuje na stronie Eveline? dwadzieścia siedem złotych, no dwadzieścia osiem. Mało tego, pokażę Wam na przykładzie kremu. Nie do kasy, no co ty. Zaraz Wam pokażę na przykładzie kremu. W ogóle tak, serum z retinolem dziewiętnaście złotych. Możecie sobie spauzować, jak chcecie i zobaczyć. Ale ostatnio kupowałam, znaczy ostatnio, jakiś czas temu to z Wami, bo to jest gdzieś nawet na vlogach, jakbym tego szukała. Zobaczcie, ja za ten krem chyba na dużej promocji, tylko nie wiem, czy to w Hebe, <laughs> Boże, prosidełko, zaraz coś dam. Tylko nie wiem, czy to w Hebe, czy w Rossmannie, ale to jeden pies, dziewczyny, bo to jest nieważne. Płaciłam dwadzieścia pięć złotych czy dwadzieścia sześć i byłam uchachana, że wow, dobra cena. Zobaczcie tu, czternaście złotych i trzy grosze. I to nie jest żadna reklama, ale jak Wam się coś pokończyło, to wejdźcie na stronę EVELINE. Znaczy to nie jest żadna reklama. To jest reklama, jak najbardziej, to nie jest współpraca. Ale powiem Wam szczerze, że te ceny tutaj są po prostu bombowe. No, znaczy połowę taniej. No to, to wiecie, no w dzisiejszych czasach każdy patrzy. Czekajcie, ja muszę jej coś dać, bo ona mnie tą łapą tutaj tak tucze. Cały czas mnie tutaj tak tucze. Proszę bardzo. Tu siedzi ten pies, który matkę cały czas tucze łapą. Aha, ale ukradłam słodkiego buziaka. O, siewam. Co ty prosidełko by ciało? Co to prosidełko by ciało? Coś dobrego by prosidełko ciało. O biedne to moje prosidełko, takie niedożywione. Normalnie sok w trampach. Sok w trampach. Musimy prosidełku dać coś jeść, bo normalnie nie wytrzyma. Także mówię Wam, jak Wam się coś pokończyło, a ja ostatnio patrzę, kurczę, wiecie co, normalnie wszystko mi się kończy, wszystko po kolei. Tusz do rzęs, puder mi się skończył, zaraz coś do brwi, no takie jednak używa się tego codziennie i wychodzi, wychodzi nieźle. Dlatego ja sobie wieczorem, jak już się wykąpię, no już idę, już idę, pogadam. I no, poczekajcie, muszę iść. Dobra, pies ogarnięty.
I jeszcze Wam coś pokażę, bo tak akurat tutaj Rossmann, płyn do demakijażu Eveline, to jest mój ulubiony, ja go lubię najbardziej. Dwie dychy, dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. A na stronie Eveline czternaście trzydzieści dziewięć. Wiecie, ja wiem, że wszyscy muszą zarobić i to na tym polega, ale my nie zawsze musimy przepłacać. Takie jest moje zdanie. I wiele tutaj, dobra, już nie będę Was y, katować. Każdy, kto będzie zainteresowany, to wie, jak sobie, o Jezu, jak sobie sprawdzić i gdzie. Zostaw tą ścierkę, kobieto, ja już zmywarkę lecę. Kuźwa. Yy, wiecie co, wypuszczałam przed chwilą Matyldę na dwór. Matko Boska, jest taka zawierucha, jest tak zimny wiatr, jest taka śnieżyca, kurzy, wieje, że normalnie szok. A ostatnio właśnie jak rano wstałam, to tak było z domu wydmuchane to ciepło, było tak lodowato, zimno, że po prostu masakra. Masakra. Nienawidzę pić tej wody zimą. Latem piję, słuchajcie, jak wielbłąd, a zimą picie wody to jest dla mnie normalnie kara. Kara. Już wszędzie mam ponastawiane te kubki, żeby pić odpowiednią ilość tej wody, ale idzie mi normalnie jak po grudzie. Jak po grudzie. No i tak, jutro już idę do pracy. Znaczy dzisiaj też byłam, ale jak ja dzisiaj z wami rozmawiam, to powiem wam szczerze, wow, klękajcie narody. Ale jutro idę do pracy, muszę sobie zaraz coś naszykować na jutrzejsze zajęcia. No i, no i tak, która to jest godzina? Po piątej, a ciemno. No i tak już coraz bardziej, wiecie, patrzę na te ozdoby świąteczne. Pozbieraliście już? Pewnie pozbieraliście, pewnie ja na końcu. Ja już się śmiałam, że dobrze by było je przerobić na wielkanocne i nie trzeba byłoby tego zbierać. No ale już by się przydało to trochę pochować. Ale muszę iść na strych. Przepraszam, poznosić pudła. I to już jest problem, bo mi się po prostu nie chce. I tak myślę, że zaraz to ja sobie po prostu odpalę żelazko i chyba sobie przeprasuję parę rzeczy i skończę składać pranie, bo ostatnio Wam mówiłam, że mam tyle prania do składania. No i poskładałam, ale naprałam nowe.
To jest syzyfowa praca, nie? Jeszcze jak tak dzieci małe czy coś, no to jest przerąbane. U nas niby wszyscy dorośli, a i tak tego prania jest od groma, bo to wiadomo, no codziennie się przebierasz, zmieniasz to, to. A jeszcze jak dojdą ręczniki, pościele i tak, no nie idzie z tego prania wyjść. A nawet jak dzień, dwa czy trzy, tam trzy to mi się nie zdarzyło, ale dzień czy dwa nie popiorę, to potem o matko bosko i córko, tyle jest tego prania, że masakra. I tak. Tak to jest. Żywot człowieka poczciwego. Pranie, sprzątanie, gotowanie, gary, no przecież to faktycznie idzie dostać, wiecie co, kociu kwiku. Także trzeba się uzbroić w cierpliwość i do boju. Tak patrzę na tą kamerę, że wiecie, że ona jest chyba znowu ufafluniona? No chyba tak. No jestem ciekawa, jaką wy ostrość będziecie mieć. Ale to się zaraz okaże. Co tam szukałaś? Co znalazłaś? Co szukałaś? Czego, co znalazłaś, a czego nie znalazłaś? Słuchajcie, przyszłam do was tylko na chwilkę się pożegnać. Boże. Matylda, ty to jesteś po prostu gościowa, jakich mało. Przyszłam na chwilę pożegnać się z wami i przepraszam, że ten vlog dzisiaj jest taki krótki. Ale po prostu obowiązki, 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 obowiązki. To po pierwsze, a po drugie dopadłam się do nowego audiobooka. Jest tak czaderski, że po prostu nie sposób się od niego oderwać. I muszę go zmordować do końca, bo... Znaczy do końca to go nie zmorduję, bo zostało mi jeszcze osiem godzin, ale idę szybciutko zmontować dla Was film, idę się wykąpać i słucham dalej. Nie tak różowo. Zaczepisty. Zaczepisty, nie tak różowo. Boże, Matunia, jak ty wyglądasz, jesteś śmierdząca, mokra i zaraz znowu będę musiała myć podłogi. No, jakby cię to w ogóle interesowało, nie? Powiedz, matko, Jezu, nie lisz mi tego obiektywu. Ja wiem, że ty z tymi naszymi widzami to już za pań brat sama byś poprowadziła. Patrz, jak się <laughs> poprawia, ona będzie tu siedzieć. Vloga nagrywasz sama? Mhm. No dobrze. To co? Pożegnamy się z widzami, a powiedz, jutro matka bierze wolne, bo będzie słuchała audiobooka, a Matylda będzie nagrywała sama, tak?
Jezu, jaka ty jesteś paskuda. Czekaj, muszę ci tu powycierać. Glutku jeden mój. Glutku jeden mój. Gluty ci po psy marzały na tej śnieżycy. Mm. Także tak, dziewczyny, jutro odpalacie vloga, a tam Matylda bez matki. Prawda? Mam nadzieję, że was ten Blue Monday nie zmordował, że się nie dałyście, że jakoś to wszystko poszło. Dziękuję, do jutra. Cześć. Pa. Idę słuchać, bo normalnie pypcia dostanę.